Dębiczanie uczcili 82. rocznicę rozstrzelania 54 więźniów przez Niemców. Był to odwet hitlerowców za akcję dywersyjną żołnierzy Armii Krajowej na niemiecki pociąg. Zginęli wówczas przede wszystkim mieszkańcy powiatu ropczycko-sędziszowskiego przywiezieni z katowni w Krakowie, Rzeszowie i Tarnowie.
Była to akcja odwetowa za działania kierownictwa dywersji Okręgu Krakowskiego Armii Krajowej. Akcje, które przeprowadzono 29 stycznia pod Krakowem, pod stacją Szarów, a także w rejonie Czarnej Tarnowskiej przez kierownictwo dywersji Inspektoratu Rzeszowskiego Armii Krajowej i właśnie w odwecie Niemcy 2 lutego tutaj dokonali tego bestialskiego mordu. Natomiast w tym miejscu znajduje się pomnik, a po wojnie ciała tych tutaj rozstrzelanych ekshumowano i spoczywają oni w zbiorowej mogile na cmentarzu wojskowym w Dębicy.
Do tych dramatycznych wydarzeń doszło w 1944 roku przy nasypie kolejowym w Dębicy. To ważne, aby przypominać o takich wydarzeniach, podkreślają samorządowcy.
Mamy to szczęście obchodzić tą rocznicę, biorąc pod uwagę nieszczęście tych czasów. Warto w szczególności młodym o tym przypominać, stąd też również nasza obecność.
Trzeba przekazywać młodym z tym przesłaniem, że nigdy więcej. Nigdy więcej takich sytuacji, nigdy więcej wojny, nigdy więcej takiego okrucieństwa i trzeba o tym młodym mówić i tłumaczyć im, że dzisiaj jest dobrze, ale to nie jest dane raz na zawsze i trzeba robić wszystko, żeby taki czas już nigdy nie nastąpił.
Tak, to jest nasz obowiązek, żebyśmy o tych tragicznych wydarzeniach pamiętali, je przywoływali. Tak jak wspomniałem wcześniej, wojna to zawsze tragedia, zawsze zło.
Dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby oddać hołd, żeby pamiętać, no i żeby przypominać wszystkim, że to nie tak dawne czasy, 84 lata temu, to jest żadna, proszę Państwa, odległość i Niemcy tutaj mordowali Polaków i tych Polaków później tutaj zostawili no, w taki naprawdę sposób poniżej wszelkiej.
Jak wiemy, była to zemsta niemieckiego okupanta za próbę realizacji przez żołnierzy Armii Krajowej zamachu na Hansa Franka, zamachu kolejowego, który na tej linii kolejowej. Pamiętamy, nie możemy o tym zapomnieć, że Niemcy próbowali w ten sposób no nie tylko dokonać zemsty, ale przede wszystkim zastraszyć mieszkańców Dębicy.
Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą w kościele Ducha Świętego, a następnie uczestnicy udali się pod cegielnię, gdzie przy obelisku oddano hołd zamordowanym.